Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na konferencji prasowej Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Są dzisiaj z nami pani minister Paulina Hennig-Kloska i pan minister Krzysztof Bolesta. Będziemy rozmawiali o prawie wodorowym. Zapraszamy.
Tak, szanowni Państwo, bardzo cieszę się, że możemy się dzisiaj spotkać i porozmawiać o niezwykle ważnym projekcie ustawy regulującym prawo wodorowe w Polsce, które dotychczas, którego dotychczas brak spowalniał nam rozwój branży, wprowadzanie nowych technologii w tym obszarze, a które, można powiedzieć, jest kluczowe z punktu widzenia przyszłości konkurencyjności polskiego przemysłu i polskiej gospodarki. Szanowni Państwo, wodór będzie nośnikiem, który w przemyśle, ale nie tylko, zastąpi gaz jako nośnik energii. Szacujemy jego wartość dodaną dla polskiej gospodarki w roku dwa tysiące czterdziestym na blisko dziewięćset milionów euro, ale tak jak powiedzieliśmy, kluczowe jest to, że jest, będzie to nośnik energii niezbędny do uzyskania neutralności klimatycznej przez Polskę, po, zrobienia dalszego postępu w pewnych obszarach, jeżeli chodzi o dekarbonizację i właśnie utrzymanie w dobrym, w dobrej kondycji polskiego przemysłu. Co wprowadza ustawa? Ona generalnie skupia się na trzech niezwykle ważnych elementach. Dotychczas w polskim prawie nie mieliśmy w ogóle definicji wodoru. Był, wodór był jedynie określany jako inny rodzaj gazu palnego i to sprawiało, że w gruncie rzeczy rynek patrzył na braki regulacyjne, a państwo oglądało się za rynkiem, czy takie regulacje są potrzebne. Postanowiliśmy ten problem rozwiązać, przygotowując właśnie bardzo kompleksowe rozwiązania w tym zakresie. I tak jak powiedziałam, ustawa wprowadza siatkę pojęć, czym jest wodór niskoemisyjny, wodór odnawialny, tak byśmy mogli z drugiej strony stworzyć system wodorowy w Polsce i również ustawa wprowadza podstawy do tworzenia tego typu systemu, daje podstawy do tego, by ten system mógł zaczął się kształtować, powstawać, system magazynowania przesyłu wodoru. Ustawa wprowadza też zasady wydawania koncesji do tego typu działalności.
By te słowa zapisane, znaczy na jakim jesteśmy dzisiaj, dlaczego dzisiaj mówimy o tej ustawie? Przede wszystkim dlatego, że zakończyliśmy niezwykle ważne konsultacje społeczne nad tym projektem ustawy i za chwilę trafi ona do dalszych prac na poziomie rządu, na Komitet Stały Rady Ministrów i na obrady Rady Ministrów i chcielibyśmy, by wraz z nowym sezonem wakacyjnym po wakacjach trafiła pod obrady parlamentu. Taki założony kształt harmonogramu i dalszych prac nad tym aktem prawnym przyjęliśmy. Tak jak powiedziałam, konsultacje były bardzo potrzebne, wzbudziły bardzo duże zainteresowanie rynku, co też pokazuje na wagę tego dokumentu i wyczekiwanie. Nie wiem, ile lat my mówimy o dolinach wodorowych, o budowaniu przewagi polskiej gospodarki w oparciu o doświadczenia, które już mamy w wodorze, w wykorzystywaniu jego właśnie w przemyśle. Czas przestać o tym marzyć, czas przestać o tym rozmawiać, czas przejść od słów do czynów. Ustawa jest, tak jak powiedziałam, po konsultacjach, ale ja dzisiaj również udam się na Pomorze, gdzie chcemy rozmawiać z, między innymi z prezesem Hincem, prezesem Gaz Systemu o tym, jak ten system w Polsce budować. Gaz System, który dzisiaj jest operatorem przesyłu gazu, będzie również w tym samym obszarze zajmował się przesyłem, tworzeniem tego systemu przesyłu i magazynowania gazu. I dzisiaj będę w Kosakowie, gdzie szacujemy, że może powstać pierwszy wielkoskalowy magazyn wodoru właśnie na potrzeby gospodarki, na potrzeby polskiego przemysłu, na potrzeby wykorzystywania wodoru jako nośnika energii. Dlaczego rozpatrujemy Kosakowo jako to miejsce? Między innymi dlatego, że dobrze wszyscy wiemy, że na Pomorzu z wykorzystaniem strefy bałtyckiej będziemy mieli w przyszłości duże nadwyżki energii i jej rozprowadzanie po kraju, ale także tworzenie nowych form magazynowania tej energii, którą będziemy tam pozyskiwać, jest jednym z zajęć i wyzwań dla naszego ministerstwa i właśnie spółek operatorskich, które się tym będą zajmować, i ustawa wskazuje tę rolę, w tej roli właśnie Gaz System. Tyle z mojej strony. Ten obszar, tym obszarem zajmuje się pan minister w naszym ministerstwie, w naszym resorcie minister można powiedzieć, od obszaru klimatu, który właśnie bezpośrednio pisaniem, nadzorowaniem powstawania tego obszaru się zajmuje. Panie ministrze, oddaję głos.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze chciałem dodać kilka konkretów finansowych, bo regulacja to jest jedna rzecz, ale my też pracujemy nad tym, żeby ten rynek się rozwijał przez pieniądze, które, które tam wpompowujemy. I już w tej chwili mamy podpisane jedenaście, jedenaście umów na stację tankowania wodoru. Konkursy na kolejne, na kolejne dwie, trzy będziemy już wkrótce rozpisywać. Oprócz tego trzeciego czerwca rozpoczął się nabór na wnioski na innowacyjne wykorzystanie wodoru w transporcie. To jest transport taki jak żeglu-, żegluga czy, czy transport kolejowy. Tam chcemy mieć demonstracyjne projekty i to jest ponad dwa miliardy złotych. To jest program, który, nabór, który, który biegnie do września, więc mamy nadzieję, że, że dostaniemy wnioski na tę kwotę. Oprócz tego chciałem jeszcze powiedzieć, że przygotowujemy się wraz z B-, z B G K do tego, żeby odpalić program promocji elektrolizerów, czyli produkcji zielonego wodoru i, i to jest, to jest też sześćset, ponad sześćset milionów euro na te, na ten cel jest odłożone i finalizujemy w tej chwili umowę z B G K. No i oczywiście walczymy też o pieniądze, które są jeszcze do zdobycia w Brukseli. W tej chwili mamy coś takiego jak Europejski Bank Wodoru. On już pierwszą aukcję przeprowadził, to są środki europejskie, czyli dodatkowe, nie, nie są zaszyte w kopertach krajowych. No i my oczywiście w tej pierwszej aukcji, która się odbyła, przegraliśmy z Hiszpanami, przegraliśmy z Portugalią, dlatego że tam są dużo lepsze warunki do tego, żeby, żeby ten wodór z O Z E produkować i w związku z tym z naszej inicjatywy rozmawiamy w Radzie Unii Europejskiej, do tej Radzie do Spraw Środowiska, ale też tej Radzie do Spraw Energii, żeby stworzyć koszyki narodowe, dlatego że no, w Polsce mamy inne warunki do produkcji wodoru, inne źródła i nigdy nie będziemy w stanie konkurować z Portugalią czy Hiszpanią na warunkach nasłonecznienia, więc chcemy po prostu komisję zachęcić do tego, że żeby, żeby ten, to, to, tą konkuren-, tę konkurencję między państwami wyrównać poprzez właśnie stworzenie koszyków krajowych. Mamy poparcie już kilku państw.
też z naszego regionu. Czesi między innymi nas popierają, Słowacy, ale też, też Francuzi, więc tak naprawdę to jest coś, co, nad czym będziemy pracować w przyszłości. Mamy środki z K P O, mamy środki z funduszy strukturalnych z Feniksa, teraz jeszcze pracujemy nad dodatkowymi z Europejskiego Banku Wodoru.
Tak, szanowni państwo, muszę powiedzieć, że ta inicjatywa pana ministra Bolesty trochę wprowadzenia zmian w zasadzie rozdziału środków Banku Wodoru została w Europie przyjęta z bardzo dużym zrozumieniem i poparciem.